Witam wszystkich widzów Tajemitów w imieniu swoim i redakcji. Wśród wielu teorii mówiących, czym może być Ziemia i jak może ona wyglądać, istnieje jedna, która określa Ziemię jako strukturę kryształu. Co się okazuje, teoria ta ma swoich zwolenników także w Polsce, a z tego co nam wiadomo, jest ich blisko około 500 000, co jest liczbą zacną. Warto tutaj przypomnieć, że w Polsce również mamy 1,5 miliona zwolenników teorii płaskiej Ziemi. Ale nie o tym dzisiaj. Dzisiaj o ewolucji energetycznej Ziemi i to nie byle jakiej ewolucji. Czytając książkę Kryształowa Siatka Ziemi, ponowne odkrycie Gai jako żywej, ewoluującej struktury energetycznej wydanej w 1996 roku przez Atlantis Rising, a napisanej przez Josepha Roberta Jochmansa, od razu nasuwają się myśli i pytania, które nie dają człowiekowi spokoju. Czy przez krajobraz naszego świata przepływa pojedynczy planetarny system energetyczny, dawno zapomniany przez współczesną ludzkość? A może tu i ówdzie na szlakach energetycznych globalna prehistoryczna cywilizacja wykorzystała kiedyś swoją moc, budując ogromne stacje nadawcze i odbiorcze, wykorzystując różne formy monumentalnej architektury? Czy dzisiejsi historycy tak bardzo stracili kontakt z oczywistymi wzajemnymi powiązaniami wszystkich tych pozostałości, że próbowali wyjaśnić pozostałe ruiny wartownicze jako nic innego jak prymitywne projekty budowlane mające niewielkie znaczenie i cel poza lokalnymi, przesądnymi potrzebami? Czy były takie tajemnicze miejsca jak Stonehenge w Anglii, Machu Picchu w Peru, piramidy Słońca i Księżyca w pobliżu Meksyku, megalityczne świątynie na Malcie, czy kamienne głowy Wyspy Wielkanocnej, kopiec węża w Ohio, czy tysiące innych budowli rozsianych po całym świecie, które po prostu powstały z przypadkowego układu lub projektu? Czy współczesne teorie, jakiekolwiek by one nie były, wyjaśniły to, co naprawdę kiedyś miało energetyczne znaczenie dla starożytnej ludzkości? Są historie starożytnych kupców, które opisują cudownie oświetlony kulami światła starożytny Egipt. Czy to prawda, że te wielkie, monumentalne budowle zostały celowo wkomponowane w geometryczną konfigurację zaczarowanego krajobrazu energetycznego? A może starożytni w sumie stworzyli gigantyczny, skomplikowany wzór przypominający sieć, którego znaczenia i celu nie udało się w pełni wyjaśnić największym uczonym ze współczesnych archeologów i historyków? Jaki jest brakujący element, który łączy wszystko w jedną tkaninę i splot, którego nitkami są prehistoryczne liniowe wzory wśród cicho stojących, opuszczonych starożytnych struktur?
Czy istnieje uniwersalne źródło energii, niegdyś znane, ale dziś dla nas zagubione, które wypływa z Ziemi? Czy było ono rozpowszechniane wzdłuż świętych linii i ścieżek oraz transmitowane ze świątyń znajdujących się w głównych punktach Ziemi? Czy jest to mityczna, ukryta moc magii i uzdrawiania, wspólna dla wszystkich w zapomnianym Złotym Wieku w odległej przeszłości? W jaki sposób taki system został utracony i czy dzisiaj można go zrozumieć i przywrócić na nowo? Kilku współczesnych czołowych badaczy zajmujących się starożytnymi tajemnicami i energiami Ziemi zebrało ze starożytnych źródeł nowe odpowiedzi na te pytania dotyczące prawdziwej natury planety i jej systemów zasilania, a także ich wpływu nie tylko na warunki klimatyczne i geologiczne zmiany na Ziemi, ale także na znaczące przemiany fizyczno-emocjonalne, mentalno-duchowe wśród ludów i narodów. Zdajemy sobie również sprawę, że ciągłe zmiany w osobistych i planetarnych polach energetycznych mają subtelny, ale głęboki wpływ na wydarzenia na świecie. Tylko wtedy, gdy dowiemy się więcej na temat energii Ziemi, jak była ona kiedyś wykorzystywana i jak można ją dziś ponownie odkryć, znajdziemy ważny klucz do potencjalnych kierunków przyszłości, które stoją przed nami. Ale jest jeden warunek, bardzo ważny warunek. Ludzie muszą to zrobić sami, bez wsparcia rządów i korporacji, bo wtedy zostaną ograbieni ze wszystkiego, co uda im się odkryć. Wśród starożytnych i współczesnych rdzennych ludów na całym świecie istnieją bardzo podobne tradycje dotyczące wzorców energii ziemskiej i sposobu, w jaki były one kiedyś wykorzystywane. W Anglii połączenia stojących kamieni i kamiennych kręgów nazywane są lejami, wzdłuż których płynęła siła życiowa użyźniająca krajobraz. W Irlandii wspomina się je jako baśniowe ścieżki, a w Niemczech jako święte linie. Grecy znali je jako święte drogi Hermesa, podczas gdy starożytni Egipcjanie uważali je za ścieżki Min. Wspominaliśmy o nich w jednym z naszych filmów. Chińczycy nadal mierzą prądy Lungmei, czyli smocze prądy, które wpływają na równowagę lądu zgodnie z praktyką starożytnej sztuki Feng Shui. Podobnie jak stosowanie igieł do akupunktury w medycynie chińskiej pomaga w przepływie qi, czyli siły życiowej w organizmie człowieka, tak też umieszczanie pagód, kamieni, drzew, świątyń i domów w otoczeniu było uważane za sposób na uzdrawianie ziemi. Podobnie rdzenni Australijczycy nadal wychodzą na spacer lub pielgrzymki wymarzonymi ścieżkami, przemierzając pustynię, starając się sezonowo ożywić ośrodki życia w tym regionie. Pracują z tablicami zwanymi turingami, które wyznaczają linię snów i medytując nad nimi są w stanie przewidzieć nadejście burzy i lokalizację zwierząt łownych, gdy wchodzą one w interakcję z systemami linii.
Starożytni Polinezyjczycy mówili o używaniu telapy, czyli linii światła płynących w oceanie, jako metody nawigacji. Kamienne głowy Wyspy Wielkanocnej i święte platformy Ahu na Hawajach zostały ustawione w taki sposób, aby ich końcowa grzywa, czyli siła życiowa, przechodziła wzdłuż nad wodnymi horyzontami. Kiedy hiszpańscy konkwistadorzy wkroczyli do Peru w XVI wieku, zastali całe imperium Inków zorganizowane wokół Waka, czyli świętych ośrodków położonych wzdłuż linii Kekue, które zbiegały się w Coricancha, czyli świątyni słońca w starożytnym Cusco. Podobnie Majowie z Jukatanu połączyli swoje piramidy sanktuaria za pomocą sakbes, czyli podwyższonych białych dróg, które zbudowano w zupełnie prostych odcinkach przez bagna wzdłuż dżungli. W zachodniej części Afryki Północnej koła lekarskie i kręgi kiwa są często spotykane w układach liniowych, a na środkowo-zachodnim i wschodnim wybrzeżu budowniczowie kopców pozostawili wiele swoich wielkich dzieł zmiennych w układach obejmujących duże obszary. W Nowej Anglii tajemnicze kamienne komnaty również pasują do liniowych wzorów, a wiele indyjskich szamanów mówi dziś o energiach zwanych orenda, Manitou i innymi nazwami, które przepływają przez ziemię, aby wspomagać jej uzdrawianie. Na całym świecie nie tylko wykorzystano lokalne siły ziemskie, ale wiele starożytnych i współczesnych tradycji uznaje, że te lokalne wzorce były częścią znacznie większej konfiguracji energetycznej zwanej ziemską kryształową siatką. Starsi z indyjskiego narodu Hopi mówią, że powierzchnia ziemi przypomina grzbiet jelonka cętkowanego. W miarę wzrostu jelenia plamy przesuwają się i zmieniają liczbę. Podobnie za każdym razem, gdy Matka Ziemia śpiewa nową pieśń lub wchodzi w nową zmianę wibracyjną. Jej centra mocy również zmieniają się do nowej konfiguracji, połączone bardziej złożoną świętą geometrią. W latach 70. kilku uczniów wynalazcy Buckminstera Fullera przeprowadziło serię eksperymentów, które później powtórzyli inni badacze i osiągnęli nowy poziom. Eksperymenty polegały na zanurzeniu balonu w płynnym ośrodku wypełnionym niebieskim barwnikiem i poddaniu balonu i cieczy działaniu wibracji o określonej częstotliwości. W rezultacie barwnik zebrał się w określonych punktach powierzchni balonu i utworzyły się cienkie linie łączące punkty w układy geometryczne. Gdy częstotliwość została zwiększona, oryginalne punkty barwnika najpierw szybko się rozpuściły, a następnie zaczęła powoli tworzyć się większa liczba punktów barwnika połączonych liniami w bardziej złożonej konfiguracji.
Obecnie uważa się, że Ziemia również ma swoje własne centra energetyczne, podobnie jak ciało ludzkie ma czakry i punkty akupunktury. Podobnie jak rosnący jelonek lub balon poddawany działaniu wyższej częstotliwości, gdy Ziemia okresowo przechodzi wyższy stan energetyczny, ogólne wzorce energii planetarnej zmieniają się w nowe formy przypominające kryształy. Jest to zjawisko globalne, które jak się wydaje trwa już od bardzo długiego czasu. Badanie prognoz map i ogólnoświatowych wzorców geologicznych przeprowadzone w 1976 roku przez Athelstana Spilhausa, konsultanta Narodowej Administracji Oceanograficznej i Atmosferycznej NOM, ujawniło, że kiedy około 220 milionów lat temu superkontynent Pangea rozpadł się, tworząc podstawy naszych współczesnych mas kontynentalnych, rozpad nastąpił wzdłuż równoległych linii tworzących krawędzie i punkty czworościanu. Jest to kształt geometryczny złożony z czterech trójkątów równobocznych, pierwszej i najprostszej ze świętych brył Platona. Na podstawie badań Hans Shu Lu z Centrum Lotów Kosmicznych Goddard, który analizował linie naprężeń na Ziemi spowodowane ruchami polarnymi i lądowymi w ciągu ostatnich 200 milionów lat, Spilhaus odkrył, że kolejnym zarysem struktury planety był sześcian złożony z oktaedr. Sześcian składa się z 6 kwadratów, a ośmiościan ma 8 trójkątów ułożonych od końca do końca jak dwie egipskie piramidy lub w konfiguracji kryształu fluorytu. Stanowią one kolejne dwie wyższe bryły platońskie poza czworościanem. Na tym jednak nie zakończyła się krystaliczna ewolucja Ziemi, lecz rozwinęła się w dwie, jeszcze bardziej złożone formy platońskie. W ten sposób w historii Ziemi pojawiła się kryształowa siatka jako klucz do natury i starożytnych tajemnic. W 1973 roku trzech Rosjan, historyk Nikołaj Gonczarow, inżynier budowlany Wieczysław Morozow i specjalista elektronik Walery Makarow ogłosiło w czasopiśmie naukowym Radzieckiej Akademii Nauk Chemii i Życia, że odkryło geometryczny wzór siatki, który wydaje się łączyć ze sobą szeroką gamę zjawisk naturalnych w jeden układ planetarny. Ich praca opierała się na odkryciach amerykańskiego badacza Iwana Sandersona, który zidentyfikował tak zwane 12 ohydnych wirów lub zaburzeń energii elektromagnetycznej zlokalizowanych w równej odległości od powierzchni globu, tak zwanego Trójkąta Bermudzkiego w pobliżu Karaibów i Morza Diabelskiego u wybrzeży Japonii, będąc dwoma z nich. Trzej Rosjanie odkryli podstawową strukturę łączącą te centra w strukturę podwójnego kryształu, połączenie dwudziestościanu i dwunastościanu.
Nic dziwnego, że są to czwarta i piąta bryła serii platońskiej, które Ziemia wyrzucała na zewnątrz przez mniej więcej milion lat. Dwudziestościan składa się z 20 trójkątów tworzących kulę, a dwunastościan składa się z 12 pięciokątów jako boków. Kiedy te dwa elementy są rozmieszczone na powierzchni globu, ich linie i punkty węzłowe ściśle wyznaczają następujące elementy planetarne. Obszary wysokiego i niskiego ciśnienia barometrycznego w atmosferze ziemskiej, skąd powstają burze i przemieszczają się wzdłuż sieci krystalicznych. Punkty środkowe głównych prądów oceanicznych i wirów. Obszary o najwyższym i najniższym napływie energii słonecznej i elektrycznej wraz z regionami o najwyższej i najniższej sile geomagnetycznej Gaussa. Punkty anomalii magnetycznych, elektrycznych, które służą na Ziemi jako bramy do innych wymiarów. Główne strefy pęknięć planety, w których płyty tektoniczne łączą się, powodując aktywność sejsmiczną i wulkaniczną. Główne skupiska rud i ropy naftowej. Gorące punkty planetarne, w których wewnętrzna magma wypływa najbliżej powierzchni. Drogi migracji stworzeń lądowych, powietrznych i morskich. Lokalizacje głównych terenów lęgowych życia i regionów puli genetycznej, z których pochodzą nowe gatunki. Koncentracje skupisk ludzkich w przeszłości i obecnie. Miejsca narodzin ludzkich religii, filozofii, nauk, sztuk i form architektonicznych. Ten ostatni punkt jest najbardziej znaczący, ponieważ obejmuje lokalizację większości głównych, starożytnych zabytków bezpośrednio lub skupionych wokół każdego z punktów węzłowych sieci kryształów Ziemi, w tym Wielkiej Piramidy w Gizie w Egipcie, ruiny Wielkiego Zimbabwe w Afryce Środkowej, Centrum Kulturalne Mohenjo-Daro nad rzeką Indus w Pakistanie, piramidy Shensi w Chinach, kompleks kamiennych kręgów Kunonda w Australii, ruiny Nan Madol na wyspie Karoliny Pompei, kamienne głowy Wyspy Wielkanocnej, Machu Picchu w Peru, piramidy Słońca i Księżyca w Teotihuacan w Meksyku, obszar Hopi Four Corners na południowym zachodzie Ameryki. To tylko kilka takich ważnych punktów węzłowych. Znaleziono w sumie 3300 oddzielnych starożytnych pomników lub kompleksów sakralnych bezpośrednio powiązanych z konfiguracją siatki ikosa dodeka. Wiele z tych samych struktur jest również powiązanych z bardziej zlokalizowanymi liniowymi wzorcami energii. Wygląda na to, że linie siatki kryształów planetarnych tworzą główne arterie mocy, podczas gdy lokalne przedłużenia są jak kapilary spływające z głównego układu, które zapewniają przepływ siły życiowej do mniejszych regionów. To, że starożytni byli bardzo zaznajomieni z siecią kryształów Ziemi, można zobaczyć w ich literaturze i artefaktach.
Platon, opisując pojawienie się planety z kosmosu, twierdził, że wyglądała jak kula zszyta z 12 kawałków materiału. Byłoby to 12 pięciokątów dodeki, która stanowi również ramy dla siatki ikosa. Złote przedmioty znalezione w ruinach Khmerów w Azji Południowo-Wschodniej i wśród pozostałości kultury druidów we Francji, oprócz kamiennych kul odkopanych w okresie neolitu w Szkocji, wszystkie miały kształt odzwierciedlający geometryczny postęp siatki kryształów od czworościanu do dwunastościanu i były używane jako narzędzia nauczania dla wtajemniczonych, umożliwiające zrozumienie ewolucji planetarnych systemów energetycznych. W ciągu ostatnich kilku lat badacze na całym świecie zaobserwowali, że w naturalnych zjawiskach planety zachodzą dramatyczne zmiany. Trzęsienia ziemi powstają tam, gdzie wcześniej nie było trzęsień ziemi. Aktywność wulkaniczna rośnie na całym świecie. Wzorce pogodowe i klimat podlegają ciągłym zmianom, czego skutkiem jest wzrost liczby powodzi na niektórych obszarach i susz na innych. Zmieniają się trasy migracji, ptaki zakładają gniazda w nowych miejscach, a delfiny i wieloryby oraz orki coraz częściej wychodzą na brzeg, jakby się zagubiły lub szukały nowych tras. Co najważniejsze, pole geomagnetyczne planety stale spada, podczas gdy rezonans Schumanna, czyli ogólna częstotliwość globalna, powoli, ale stale rośnie. Podobnie jak punkty barwnika na balonie, zmiana częstotliwości oznacza, że stare centra i stara siatka krystaliczna rozpuszczają się i tworzy się nowa struktura energii krystalicznej. Poza platońską serią brył istnieje kolejna forma geometrycznie wygenerowana ze starego kryształu ikosa dodeka. Jeśli się weźmie dwudziestościan i połączy liniami co drugi punkt wewnątrz formy, utworzy się 12 pentagramów lub gwiazd pięcioramiennych, jak kto woli. Jeśli przedłuży się zewnętrzne krawędzie dwudziestościanu i połączy ze sobą te punkty węzłowe, utworzy się drugą grupę 12 pentagramów lub gwiazd. Staje się to kryształem zarodkowym, który rodzi nową formę krystaliczną zwaną podwójnym pięciodwunastosześcianem, złożoną z 12 podwójnych pentagramów rozmieszczonych w równych odstępach na powierzchni globu. W jednej ze swoich proroczych wizji przyszłości apostoł Jan, pisząc w Księdze Apokalipsy, opisał nadchodzące Nowe Jeruzalem jako posiadające światło podobne do światła kryształu i będące zarówno szerokie, jak i wysokie lub w kształcie geometrycznym. Opisał, że to światło ma korony lub ilość punktów węzłowych i wskazał, że jego struktura będzie oparta na złotej mierze lub złotej średniej proporcji od 1 do 1,617.
Co znamienne, jedyną figurą geometryczną złożoną wyłącznie ze złotych proporcji jest pięcioramienna gwiazda, czyli pentagram. Prorok mógł przedstawiać przyszłą nową ziemię z całkowicie uruchomioną, nową siecią energii kryształów pentadodeka. 12 klejnotów i 12 brata dodeka. Ponieważ pole bioelektryczne ludzkiego mózgu jest ściśle powiązane z polem geomagnetycznym Ziemi, wszelkie zmiany energii na planecie mogą spowodować odpowiednie przemiany w świadomości ludzkości jako całości. Czy obecne duchowe przebudzenie, które ma miejsce wśród ludzkości na całym świecie, jest powiązane z przejściem z jednej formy planetarnej energii krystalicznej do drugiej? Czy przepowiedzianych zmian na Ziemi nie należy się przypadkiem obawiać? Czy są drogowskazami dla zachodzących obecnie zmian osobistych i planetarnych powiązanych z krystaliczną metamorfozą Ziemi? Czy wizja apostoła Jana dotycząca nadchodzącego świata powszechnego pokoju i spokoju będzie naszym ostatecznym darem, gdy dobiegną końca przemiany kryształów Ziemi? To pytania, na które odpowie dopiero niedaleka przyszłość.